Witam się z tobą. Przychodzimy na mocy wolnej woli Eli, po to, żeby jej pomóc. Poprosiło nas o to. Kim jesteś?
Ona chroni przestrzeń, żeby była bezpieczna.
Dobrze.
Mhm.
Przychodzimy do ciebie ze światła i miłości. I z miłością idziemy do Eli. Okej. I teraz, Agnieszka, zawołaj przed siebie ciało subtelne pani Eli. Zawołaj jej duszę.
Mamy ciało subtelne.
Witam się z tobą, piękna duszo. Przychodzimy, żeby ci pomóc. Jesteś z nami. Jak wygląda, Agnieszko?
Odziany ze wszystkiego kościotrup. Nie ma na nim nic, jest szkielet. Będziemy pracować z tym.
Dobrze, to ja poproszę duszy, żeby dotknęła teraz siebie, tego szkieletu i powiedziała nam, co to znaczy, dlaczego tak się pokazała.
Zabrali mi wszystko. Odziali mnie ze wszystkiego.
Otwórz jej pole morficzne, Aga, proszę. I ciebie proszę, duszo, intencją. Wyrzucaj w to pole morficzne wszystkie traumy, blokady, obciążenia, przekonania, programy, te, które cię obciążają. Wyrzucaj intencją teraz to, co zaczęłaś mówić. Aga, mów.
Zabrali mi wszystko. Jestem nikim, jestem, jestem prochem. Obrali mnie nawet ze złudzeń. Mam szczątki swojego życia w rękach. Jestem sama, wszystko mnie boli, wszystko jest ciężarem, choruję.
A ciebie proszę, duszo, powtarzaj za mną. Na mocy mojej wolnej woli, nadanej mi przez Stwórcę, proszę istoty światła i miłości o wykonanie na wszystkim, co jest aktywne w moim polu, protokołu beta. I to się dokonało. I to się dokonało. I to się dokonało teraz.
Będziemy widzieć, jak się zmienia ciało subtelne, jak dusza się zmienia.
Zamykamy to pole morficzne. Zaraz wracam do ciała astralnego.
Okej.
Dobrze, wzmocnimy ją trochę energetycznie. Widzę, jak ma potrzebę y, nakarmienia siebie, zanim ruszymy dalej.
Dobrze. Przyzywam tam do przestrzeni, tam gdzie jest dusza Pani Eli, istoty światła i miłości, takie, które stworzą z nami krąg i wysyłamy światło i miłość celem wzmocnienia, odbudowania duszy Pani Eli. Idziemy tam i wysyłamy światło i miłość. Niech się odrodzi piękna istota.
Dobra.
Jak teraz wygląda?
Podniosła się, stała się nagle małą dziewczynką i idziemy teraz przez łąkę. Idziemy już za nią.
Dobrze. Zaprowadź nas, pokaż nam, co chcesz nam pokazać, co jest do uzdrowienia. Idziemy za Tobą. Nie jesteś sama. Jesteśmy z Tobą.
Widzę, jak idzie pani po łące z taką wysoką trawą i kwiatami. Jest piękny dzień. Nie wiem, osiem dziewięć lat. Piękna dziewczynka. Miała pani dar komunikowania się ze wszystkim, co żyje, także ze światami równoległymi. Widziała pani skrzaty, istoty żyjące w poszczególnych miejscach. To było dla pani naturalne.
I kłania nam się historia z siostrą, bo widzę, jak spotyka Pani strzygę na tej łące. Strzyga jest rodzajem wiedźmy. Zaraz widzimy jeszcze, z czym to się dokładnie łączy, bo ta strzyga też niesie ze sobą duży impact.
Tak.
I często było tak, że takim, ja znam tą czystość, czuję tą czystość tego dziecka. To był taki, miała Pani taki głęboki dar, w ogóle taką czystość współistnienia ze wszystkim, łącznie z odradzaniem życia. My wtedy jako dzieci miałyśmy możliwość przywracania życia. Widzę, jak spotyka Panią ta strzyga i ona Pani zabiera wszystko wtedy.
Dobrze, Agnieszko, i zatrzymaj się. I teraz zobacz, czy taki był jej plan duszy, żeby się z nią spotkać. Czy możemy cofnąć się, żeby to dziecko ochronić, żeby ona nigdy nie spotkała tej strygi. Schować ją, żeby ona była niewidoczna dla niej, żeby się nigdy nie spotkały. Czy to był przypadek, czy ta stryga po prostu na nią tam polowała? Wiedziała, że ta dziewczynka ma takie dary i chciała po prostu te dary jej zabrać.
Tak, one sobie upatrywały takie istoty. One długo były obserwowane.
Okej. To cofniamy się, cofamy się, cofamy się. Jak jest Ela mała, nie wiem ile. Kiedy ją pierwszy raz zobaczyła ta stryga?
Trzylatka, jeszcze mniejsza dziewusia na tej samej łące.
Tak mi przyszło. To jeszcze się cofamy do dwóch lat, wtedy kiedy się w ogóle nie zobaczyły. Nie wiedziała ta stryga o niej.
Strzyga.
Strzyga, strzyga.
Strzyga.
Okej.
Dobrze, jesteśmy w tym punkcie. Widzę ją w łóżeczku, wózeczek, tam gdzieś tutaj jeszcze się cofnęłyśmy wcześniej.
Dobrze. Agunia, i załóżmy na niej bańkę ochronną, czapkę niewidkę. Ona będzie niewidoczna dla wszystkich tych, którzy chcą ją okraść z ich darów. Niewidoczna dla wszystkich złych energii.
Już, znaczy już wtedy. My jako dzieci mamy naturalne, bo widzę, jak pani widzi yy, duszę. Ja widzę pani oczami, teraz jestem dzieckiem w tym łóżeczku w ogóle. Ja zakładam tą ochronę, równocześnie widzę świat pani oczami. To był naturalny pani dar i nigdy już do pani nie wrócił po tamtej historii. Natomiast teraz zakładam tą bańkę.
Założę na tym dziecku, ale też mam potrzebę założenia na domu ze względu na członków rodziny właśnie i rodu, bo tam też trzeba będzie zerknąć.
Okej.
Dobra, ten punkt mamy.
Dobrze. I teraz, Aga, jak pójdziesz po linii czasowej do przodu, zobacz, czy ta stryga nigdy więcej, czy strzyga nigdy więcej jej nie zobaczy. Nie spotkają się, nikt jej nie zabierze jej darów.
Widzę, jak ją wypatrzyła, ale z oddali, natomiast dziewczynka skierowała się w inną stronę, czyli mamy ten punkt minięcia się. Okay? Dziewusia pobiegła w inną stronę, a ta strzyga została tam w takim miejscu przy tym drzewie. Yy, Czyli to, co widziałyśmy, nie miało miejsca.